Cześć, tutaj Michał Koper z portalu ringpolska kropka p l. Witam Was serdecznie. Dziś garść newsów ze świata boksu, niestety znów związane z głównie z tą pandemią koronawirusa, no bo to straszne wirusisko niestety determinuje nam dalszy bieg wydarzeń, nie tylko w boksie, ale w ogóle w sporcie i w innych ważniejszych od sportu dziedzinach życia. Czekamy, kiedy to się wszystko skończy. Jak się skończy, będziemy mówić o sportowych aspektach, o boksie, ale póki co głównie koronawirus. Zaczynamy od trzeciej walki Tyson Fury kontra Deontay Wilder. Ja już mówiłem wcześniej, że ta walka planowana na osiemnastego lipca w Las Vegas prawdopodobnie wyląduje w jakichś kolejnych miesiącach, że nie da się tej walki zorganizować osiemnastego lipca, no bo jednak ten koronawirus straszne spustoszenie czyni teraz w Stanach Zjednoczonych. Mamy marzec, zostały niespełna cztery miesiące, mało czasu. Te domniemania, przypuszczenia, że ten termin będzie zmieniony, potwierdził Frank Warren, czyli promotor Tysona Fury'ego. On stwierdził, określił ten termin osiemnastego lipca na trzecią walkę Fury kontra Wilder jako bardzo, bardzo wątpliwy. To jest dokładnie to określenie, którego użył, bardzo, bardzo wątpliwy. Frank Warren, dokładnie cytując, stwierdził: trylogia miała się dopełnić w Las Vegas, ale Amerykę może teraz czekać poważny kryzys. Jak na kraj wydający tyle pieniędzy na zbrojenia, można było by się spodziewać, że będą dawać więcej pieniędzy na darmową opiekę zdrowotną. W tej chwili każdy może tam być potencjalnie nosicielem koronawirusa. Nie możemy dogadywać tej walki, dopóki to się wszystko nie dzieje. Tak powiedział Frank Warren. Przy okazji pojechał e, trochę Amerykanom za ich system opieki zdrowotnej, który e, notabene faktycznie nie jest e, zbyt dobry. Tam wielu ludzi nie ma ubezpieczenia, musi po prostu pracować, żeby żyć, a jak pracując dalej rozpuszczają tego wirusa, więc osiemnastego lipca Las Vegas, takie były plany, ale wygląda na to, że nic z tego ostatecznie nie będzie. Fury i Wilder mają boksować o pas W B C kategorii ciężkiej, należący teraz do Tysona Fury'ego. No i teoretycznie kolejnym rywalem zwycięzcy tej walki, o ile nie dałoby się upchnąć jeszcze jakiegoś pojedynku pod koniec roku, powinien być Dillian Whyte. Dillian Whyte jest od niedawna obowiązkowym pretendentem do pasa W B C, właśnie kategorii ciężkiej, i teoretycznie powinien zaboksować z nim Fury lub Wilder do lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, no ale to się może niestety zmienić. Dillian Whyte nie ma szczęścia, on długo był numerem jeden w federacji W B O, nie chciał tam walczyć z Joshua Mistrzostwo Świata, potem dłu-, jeszcze dłużej był pretendentem do pasa W B C, znaczy nie pretendentem, tylko liderem rankingu, w końcu został pretendentem w zeszłym roku po zwycięstw-, po zwycięstwie w lipcu nad Oscarem Rivasem. Wydawało się, że zaraz dostanie mistrzowską szansę, no ale okazało się, że został przyłapany na dopingu, czasowo go zawieszono i w trakcie zawieszenia Dilliana Whyte'a e, Mauricio Sulaiman, czyli szef Federacji W B C, zawiesił też jego status obowiązkowego pretendenta. No i w tym czasie Fury Wilder dogadali się na drugą walkę, która odbyła się, jak wiadomo, w lutym. Dodatkowo Sulaiman jeszcze zatwierdził ten pojedynek jako obowiązkową obronę i wyznaczył termin kolejnej obowiązkowej obrony na luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego, więc jak tę sprawę Dilliana Whyte'a ostatecznie rozwiązano z korzyścią, z, no, rozstrzygnięto na jego korzyść, przywrócono mu miano obowiązkowego pretendenta do pasa W B C, no to już się okazało, że ta obowiązkowa obrona jest zaliczona przez Deontaya Wildera, stracił pas na rzecz Fury'ego. No i kolejna obrona obowiązkowa to jest luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego, ale tak jak wspomniałem, być może ten termin będzie jeszcze późniejszy, bo szef Federacji W B C rozważa w związku z tą pandemią koronawirusa przesunięcie mistrzowskich zobowiązań swoich czempionów. Sulejman stwierdził dosłownie, sytuacja jest wyjątkowa, każdemu przypadkowi będziemy się przyglądać indywidualnie, to będą trudne decyzje i liczymy na zrozumienie z obu stron, czyli z, ze strony i challengerów, i pretendentów, ze strony mistrzów i pretendentów obowiązkowych. Prawdopodobnie część z obowiązkowych obron będzie w czasie odsunięta, czy będzie tak z tym Dillianem Whyte'em również. No przekonałem się, gdyby faktycznie tak było, no to facet ma jednak pecha, ale z jednej, z drugiej strony trochę jest tam sam sobie winien, bo mógł brać walkę o Mistrzostwo Świata W B A z Antonem Joshuą, jednak wziąć jej nie chciał. Dilliana Whyte'a póki co czeka jednak walka z Aleksandrem Powietkinem, zaplanowana na drugiego maja w Manchesterze. W zasadzie pewne jest, że w tym terminie do tego pojedynku nie dojdzie, no ale póki co obaj pięściarze na drugiego maja się szykują, a Eddie Hearn kombinuje co dalej ze swoimi galami, bo to Eddie Hearn, promotor Dilliana Whyte'a i Powietkina, jest organizatorem tej majowej gali. Eddie Hearn walczy o to w tym momencie, żeby dostać zgodę od brytyjskiej komisji bokserskiej na organizację gal takich studyjnych, bez udziału publiczności. No ale zaznacza też, że te, taka opcja z galami studyjnymi dotyczy tylko pięściarzy mniejszego kalibru, takie gwiazdy właśnie ticket sellerzy jak, jak, jak Powietkin, jak Whyte, jak Usyk, jak Chisora czy Anthony Joshua z Pulewem. Te gale wszystkie, które zaplanowane są na maj i czerwiec, po prostu odbędą się w innym terminie. One nie mogą się odbyć bez udziału publiczności, no bo szkoda kasy za bilety, ale Eddie Hearn walczy o te mniejsze gale, żeby zachować ciągłość, żeby pięściarze też mieli co do garnka włożyć. Jeszcze wracając do Whyte'a z Powietkinem, planowany nowy termin to jest czerwiec tej gali, także zobaczymy, jak to się wszystko skończy. Natomiast, tak jak powiedziałem, Hearn walczy teraz o możliwość organizacji gal studyjnych. B B B O C, czyli Brytyjska Komisja Bokserska, nie wyraża na razie na takie rozwiązanie zgody z tego powodu, że nie chce, nie chce zapewnić, no nie jest w stanie, tak deklaruje, że nie jest w stanie zapewnić opieki, opieki medycznej na te imprezy, nie jest w stanie wysłać swoich lekarzy na takie gale, bo ci lekarze potrzebni są w tym momencie do innych zadań. Są ważniejsze sprawy, jest ten koronawirus, więc nie ma opcji, żeby lekarze występowali, pracowali na galach, no ale Eddie Hearn walczy, wysyła pisma do komisji. Posłuchajcie, co powiedział.
Naprawdę uważam, że jest szansa, by kwestia opieki medycznej została rozwiązana w najbliższych tygodniach i żebyśmy powrócili do opcji organizacji gal w studiach lub za zamkniętymi drzwiami, czyli no Hearn cały czas walczy, tak, żeby te mniejsze gale e, się odbywały. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Co ciekawe, taką opcję bierze pod uwagę również Andrzej Wasilewski, szef Knockout Promotions. E, Knockout Promotions ma teoretycznie zaklepaną galę, termin telewizyjny na dwudziestego trzeciego maja. To jest też termin, tak jak powiedziałem, bardzo wątpliwy wobec tego, co się dzieje, no ale póki co ten termin wisi, tak? Być może dwudziestego trzeciego maja faktycznie e, odbędzie się gala, natomiast e, no, mówiło się ewentualnie, żeby w tym terminie doszło do rewanżu Szpilka kontra Radczenko, natomiast jeśli ewentualnie ta gala by odbyła się w, w takich warunkach studyjnych, no to nie ma mowy o walce Szpilka Radczenko, bo Andrzej Wasilewski mówi dokładnie tak samo jak Eddie Hearn, czyli w studiu tylko mniejsze gale. Jeśli chodzi o gale z pięściarzami, którzy oczekują większych gaż, no to tylko rozwiązaniem są gale takie, na które sprzedaje się bilety. Dosłowny cytat z wywiadu dla T V P Sport. Wszystko zależy od gaż zawodników, najczęściej to około siedemdziesiąt procent budżetu całej gali. Myślę, że bez kibiców i ze wsparciem partnera telewizyjnego można by zrobić imprezę na przykład z takimi pięściarzami jak Przemysław Zyśk czy Kamil Bednarek, ale już z Arturem Szpilką czy Krzysztofem Głowackim bez szans, czyli dokładnie takie same stanowisko jak Ediego Hearna. Gale studyjne bez udziału publiczności tak, no ale tylko z zawodnikami jakby tego drugiego szeregu, ci, ci najlepsi, czy po prostu ci, mówiąc inaczej, tak, bo to niekoniecznie muszą być najlepsi, ci najlepiej opłacani, najpopularniejsi, no to jednak oczekują wyższych gaż i takie gale odpadają. Ale wracając jeszcze do, na chwilę do Whyte'a i Powietkina, i ten problem dotyczy też innych pięściarzy, którzy mają teraz zaplanowane jeszcze póki co gale. Sama gala, sama występ na niej to jest, występ na niej to jest jedna rzecz, a druga sprawa to przygotowania. Zwróćcie uwagę, że teraz nadchodzi ten okres sparingów. Powietkin ma na początku kwietnia zacząć sparingi, no i już jego obóz deklaruje, że będzie problem z przygotowaniami, bo e, szykując się do Dilliana Whyte'a, Powietkin będzie mógł korzystać tylko ze swoich e, sparring partnerów, którzy mieszkają w Rosji, no bo zamknięte są granice. Zawsze Aleksander Powietkin słynął z tego, że on miał wspaniałe obozy sparingowe. Do niego naprawdę przyjeżdżała mocna ekipa i z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych. No z reguły ta drużyna sparingowa to była jak drużyna piłkarska. Teraz no, nie ma opcji sprowadzania kogokolwiek z zagranicy, więc jest bieda. No i to jest ten problem. Ekipa Powietkina deklaruje, że co prawda oni chcą być gotowi na drugiego maja, szykują się, no ale podkreślają, że będzie z tym problem. Mi się wydaje, że problem ze sparring partnerami jednak trochę mniejszy ma Dillian Whyte, no ale ogólnie przygotowania są zaburzone, zakłócone, no bo nawet jak trzeba się spotkać na sparingu, to są przynajmniej cztery osoby, dwóch trenerów, e, Dwóch trenerów, dwóch pięściarzy, no i jest już problem, a na przykład w Niemczech podobno już teraz jest wprowadzony zakaz spotykania się więcej niż dwóch osób, jeśli to nie są osoby z rodziny i nie, i nie mieszkają ze sobą razem, więc no różnie może z tym być. Także gala to jedna sprawa, a druga sprawa to jeszcze przygotowania. Ten okres izolacji i kwarantanny to jest idealny czas, tak pół żartem, pół serio mówiąc, dla wszystkich dopingowiczów, koksiarzy. Jeśli chcecie e, przygrzać, zbudować formę na jakimś towarze, no to teraz jest idealny na to czas. W B C, Federacja W B C zawiesiła swój program Clean Boxing, czyli program antydopingowy. Brytyjska Komisja Antydopingowa, U K A D deklaruje, że zmniejsza częstotliwość do minimum tych testów wykonywanych w tym momencie, także no, nikt teraz nie łapie, nikt teraz nie sprawdza, można zarzucać. Natomiast no, całkiem poważnie trzeba przyznać, że i tak obie te agencje, wbrew temu, co twierdzą, w takim sezonie, kiedy nie ma walk poza walkami, i tak rzadko te tak zwane olimpijskie testy wykonują. Testy są z reguły w okresach przed lub po walce i, i w trakcie, tak, zaraz, zaraz po w szatni i to wszystko. Natomiast no, oficjalnie w tym momencie i W B C zawiesza swoje testy i U K A D, brytyjska agencja również. Jeszcze na chwilę wracając do Polski, a w zasadzie do Ukrainy. Fiodor Czerkaszyn, czołowy pięściarz występujący na polskich ringach od niedawna, posiadający także polskie obywatelstwo, wybrał się na urlop do Dubaju zaraz po tej gali w Łomży, no i były, były, był znak zapytania, czy uda się mu bezpiecznie wrócić. Wrócił Fiodor na Ukrainę, no ale teraz nie wiadomo, kiedy będzie mógł przyjechać do Polski. W każdym razie bezpiecznie wrócił do siebie, do Ukrainy i teraz czeka na pozwolenie na powrót do Polski, no ale nie wiadomo też, kiedy następna gala, kiedy, do czego miałby się Fiodor przygotować. W każdym razie Fiodor jest w domu, także boks olimpijski niestety na tej pandemii koronawirusa bardzo e, cierpi. Nie wiadomo w ogóle, czy Igrzyska Olimpijskie się odbędą zaplanowane teraz na lipiec, e, od lipca w Tokio. Podobno jest taki wariant, żeby przesunąć je o kilka e, tygodni. Za takim wariantem optuje także Mateusz Masternak, znaczy uważa taki wariant za najbardziej prawdopodobny, natomiast to też jeszcze nie jest nic pewnego. Mateusz Masternak wraz z innymi polskimi pięściarzami ostatnio startował na kwalifikacjach do turnieju olimpijskiego w Londynie. Ten turniej został przerwany po trzech dniach. Mateusz wygrał jedną walkę, no i zobaczymy, co będzie dalej. Mateusz Masternak na temat tych olimpijskich startów wypowiedział się w wywiadzie dla T V P Sport. Powiedział, patrząc na to, co się dzieje, termin lipcowy Igrzysk Olimpijskich kompletnie nie wchodzi w grę. Nawet gdyby to wszystko się unormowało do lipca, to wciąż wielu zawodników z różnych dyscyplin nie ma kwalifikacji. No tutaj, tutaj te kwalifikacje zostały przerwane po drugiej rundzie, te europejskie, no ale w innych dyscyplinach te kwalifikacje też jeszcze były, były zaplanowane na inne terminy, więc no, Igrzyska olimpijskie w ogóle stoją pod znakiem zapytania. Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Najmniej tą pandemią koronawirusa zdaje się przejmować Andy Ruiz junior, a przynajmniej no, podchodzi do tego tak z uśmiechem na twarzy, na luzie. On publikuje co jakiś czas jakieś śmieszne takie wpisy na, w mediach społecznościowych. Ostatnio napisał na przykład, że wyspałem się dobrze, spałem dziesięć godzin, jestem kompletnie, całkowicie naładowany i gotów na piękny dzień mycia rąk i wyglądania przez okno. Cały Andy Ruiz junior pewnie jeszcze sobie do, do tego troszkę poje, ale o tym nie napisał. No zobaczymy, jak to, jak to ostatecznie się skończy. Andy Ruiz junior, przypominam, prawdopodobnie jak to wszystko się zakończy, ta cała pandemia, spotka się w eliminatorze I B F wagi ciężkiej finałowym z Charlesem Martinem. Bardzo ciekawy pojedynek. Jeszcze a propos wygłupów i tej pandemii koronawirusa, Billy Joe Saunders no narobił, narobił strasznej kaszany. On był na obozie treningowym w, w Stanach Zjednoczonych, szykował się tam do walki majowej z Saulem Alvarezem, która będzie przeniesiona najwcześniej na czerwiec, ale pewnie i na jakieś późniejsze miesiące. Był chyba tam z Joshem Taylorem, no jeszcze z, jeszcze z jakimś tam przyjacielem, który podobno, gdy mieli wracać do Stanów, jakoś gorzej się poczuł, trochę sobie pokasał, ale podobno nic tam się nie działo, ale Billy Joe Saunders postanowił zrobić sobie dowcip i zadzwonił do, do służb granicznych, do linii, do linii lotniczej, że jego kolega ma objawy koronawirusa. No i efekt był taki, że wszystkich samolotów wyrzucono, nie pozwolono im wsiąść na pokład. Ostatecznie, ostatecznie ich przebadano, okazało się, że jest okej, mogli do domu wrócić, natomiast taki głupi żart, za który Billy Joe Saunders potem bardzo w mediach społecznościowych musiał przepraszać. Na koniec jeszcze słówko o Tysonie Furym. Od króla zaczęliśmy, na królu kończymy. Tyson Fury musi zapłacić półtora miliona funtów swojemu byłemu promotorowi Mickowi Hennessy'emu. Hennessy to był pierwszy menadżer, pierwszy promotor Tysona Fury'ego, to z Mickiem Hennessym Tyson Fury toczył pierwsze duże walki. Potem rozpoczął współpracę z Frankiem Warrenem, zerwał kontakty z Mickiem Hennessym, no i to rozstanie Hennessy'emu się nie spodobało. Hennessy uznał, że Tyson Fury naruszył warunki ich wcześniejszej umowy. Najwyraźniej Tyson Fury uznał, że te argumenty Hennessy'ego są zasadne, albo adwokat Tysona Fury'ego spojrzał w umowę, no i zgodzili się zawrzeć ugodę. Na mocy tej ugody Tyson Fury Hennessy'emu zapłaci półtora miliona funtów, no ale dla Tysona Fury'ego raczej to nie jest wielki uszczerbek, jeśli chodzi o jego majątek. Straszne pieniądze zarobił na pierwszej walce z Deontayem Wilderem, na drugiej też na pewno zarobi niemało, więc no, Mickowi Hennessy'emu półtora miliona wypłaci. Na razie to tyle, jeśli chodzi o te bokserskie newsy. No niestety głównie o, tej, o tym koronawirusie. Niebawem wpadną na kanał jeszcze takie materiały inne, takie już bardziej bokserskie, a na razie to tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.